Przyprowadzono do Jezusa opętanego niemowę. Po wyrzuceniu złego ducha niemy odzyskał mowę, a tłumy pełne były podziwu i wołały: jeszcze się nigdy nic podobnego nie pojawiło w Izraelu. Lecz faryzeusze mówili: wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia nam sugeruje, pokazuje, żebyśmy się mniej przejmowali. Mówi nam po prostu: nie przejmuj się. Taką postawę ma Pan Jezus wobec tego, co go spotyka. Uwalnia opętanego niemowę. Czyni mu dobro, wyświadcza dobro, bo spotyka człowieka, który potrzebuje pomocy i wyświadcza mu dobro. W odpowiedzi na to faryzeusze nie negują tego, co zrobił Pan Jezus, bo widzą, że opętany jest wolny. Ale dobro, które zrobił Pan Jezus, nazywają złem. Zrobił to, bo współpracuje z diabłem. Dlatego udało mu się uwolnić tego chorego, bo współpracuje z diabłem. I jaka jest reakcja Pana Jezusa na to? On się po prostu nie przejmuje. I czytamy po tym oskarżeniu, że mocą złego ducha wyrzuca złego ducha, czytamy: tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w synagogach, głosił Ewangelię i leczył wszystkie choroby. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Tak się działo. Z jednej strony wyświadcza dobro, z drugiej to dobro, które robi, nazywane jest złem. I Jezus dalej idzie z miasta do miasta i robi swoje. Nasze doświadczenie jest spójne z tym, co przeżywa Jezus. Myślę, że każdy z nas może powiedzieć o sytuacjach, kiedy dobro, które zrobiłeś, zostało nazwane złem. Najczęściej to jest przez dorastające dzieci. Albo nawet nie tyle dorastające, jeszcze wcześniej, jak dziecko się buntuje i coś tam To, co troskę rodziców, całą troskę będzie nazywało, że jesteś zły, okrutny i tak dalej. To jest coś, co znamy z życia. Ale również komuś pomożemy, a potem się okaże, że ta osoba nas oskarży albo okradnie, wyjmiemy portfel, a ona nam zabierze coś więcej, komuś podamy rękę, on to jakoś potem przeinaczy i tak dalej. To są doświadczenia, które znamy, które mamy i Jezus też to przeżywał. Ale ważne jest, co się dzieje po tym, bo tu jesteśmy w doświadczeniu życia, które miał Pan Jezus i my też mamy. Ale co się dzieje potem? I możemy się w reakcji na wyświadczane komuś dobro, gdy jest nazywane złem, możemy się wycofać. Możemy się zamknąć. Możemy powiedzieć, to więcej nie będę Ci pomagać. Albo więcej w ogóle nie będę pomagać. Już jestem zamknięty na współpracę, nigdy nikomu nie pomogę, bo to potem przeinaczają, bo komentują w taki sposób, że mnie oskarżają. Ja się poświęciłem, a rodzina mówi zupełnie co innego, albo w pracy, albo w kościele. Więc możemy mieć taką postawę, że nas to zatrzymuje. Wystarczy, że posprzątamy dookoła kościoła, a ktoś powie, że jest źle posprzątane. Albo sprząta, bo się popisuje, chce się podlizać. I powiemy sobie, więcej tego nie zrobię. A Jezus, jak czytamy w Ewangelii, po prostu się tym nie przejmował. Robił dalej swoje. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. I to jest dzisiaj dla nas wskazówka wobec tego, co nas spotyka, niezależnie od tego, ile mamy lat, jak się angażujemy i w co. Z pewnością wykonane przez nas prace obracane są, że to dobro jest nazywane złem. Nie przejmuj się tym, tylko bądź wpatrzony w Jezusa i rób dalej to, do czego cię Bóg zaprasza. Oby zło, które słyszymy, albo niesprawiedliwość, która nas dotyka, nie zatrzymała w nas działania Ducha Świętego. Dlatego Jezus się tym nie przejmuje. Boli go, dotyka, to jest trudne, z tego powodu będzie ukrzyżowany i zostanie zabity. Ale nie przejmuje się, żeby robić dalej swoje, żeby być dobrym i na zło odpowiadać dobrem. Trudna lekcja, ale lekcja dla każdego z nas, która wypływa z dzisiejszej Ewangelii. Nie przejmuj się.